Chloru nie starczy.
A gdzie jest kowadło? Gdzie jest kowadło?
Chyba to u mnie jest.
Noc robi, co my mamy w nocy?
No ale pamiętasz, jak tam w listopadzie robiliśmy od rana do wieczora.
A no.
Siedzieliśmy w kościele.
Na bogato.
No tak się wczoraj nudziłem, że Michał, ja twoje odcinki oglądałem.
Dobra, wszyscy
Gdzie ty jesteś? Miałeś kowadło mi pokazać.
No, u mnie w inkubatorze.
już chyba przyszli, nie?
Nie, jeszcze aksolotla nie ma.
Dobra. <laughs> Prawie umarł.
Może na Sexkala pójdziemy 20.
No, dawaj nas.
No dobra.
A może jeszcze jakąś nutę łączymy, nie?
No siema.
Organisty potrzebujemy, a Maćka nie ma.
Kurde.
Jak się siadało?
Prawym.
O, o.
Według dzieci.
Dobra, pani.
A gdzie ksiądz?
Według dzieci.
Dawaj, pani papieżu.
Prąd?
Papież. Dawaj pan.
Wenus Papa.
Papież
Dobra, jednak nie.
Ja ministrant.
Dobra, ministrant, ty idziesz jednak.
Dawaj, tam masz wszystkie modlitwy napisane i w ogóle w książeczce. Znaczy nie wszystkie, ale są.
A, Niger skład apostolski.
Dawaj. Czytaj tam.
Tylko oddaj później to. Ja papieżem jestem. Ty się odcisz.
Dopisz może jakieś potem ten. Trzeba dopisać.
Adolf.
O.
<laughs>
Co to jest?
Dobra, no dawaj.
Niger skład apostolski. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego. To jest kurwa błąd.
Czytaj. <laughs> To już jest stare.
Narodził się z Marii Panny, umęczony pod Pońskim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa i siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. A królestwa jego nie... Co, kurwa?
To jest wszystko.
Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, święty powołanie grzechów, odpuszczenie ciała, zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
To jest jak coś.
Adolf Hitler.
<laughs> To jest wszystko jak coś skopiowane z internetu, 1 do 1. Ja tylko kopiowałem i wklejałem.
Dobra, czekaj, teraz kazanie.
Zapłać. Zapłać.
Dobra.
Kazanie, kazanie.
<laughs> Potem będzie Bóg zapłać. Bóg zapłać będzie.
Mor. Już nie jesteś papieżem.
Dobra. Dobra, ja wchodzę, bo nikt nie ten.
Tata, no, dziękuję.
Dobra.
Przeczytałeś każdą stronę, czy jak?
Przeczytał każdą.
A przeczytałeś modlitwę świętego Maksymiliana Marii Kolbego?
Za 5 minut rozprawa.
Kolbego?
Ej, nutę trzeba zmienić.
To zmieńcie nutę. O, Groszek, weź tam zostań jako ministrant, dobra?
Ministrant. Organista.
Weź tam dzwony, weź tam.
Znaczy, o dobra, organista, no.
Trochę w dzwony pobij.
Który tak to nasrał?
Dobra.
O, Lewi inne zrujnował.
Rysiu!
O. Dobra, zapraszam.
Ciężko z nim będzie na mszy.
Dobra.
To jest jego dom.
O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego, poleconymi Tobie. Wierzę w Ducha Świętego, Święty Kościół Powszechny, świętych obcowanie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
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 Ogólnie będzie trzeba dodać więcej modlitw, bo mało. To 4 książki, a było tego więcej. Czemu tu jest Niger Scotta
Dobra, komunia, komunia, komunia.
Unia?
Dobra, komunię, zapraszam, zapraszam.
Dobra.
Płatek wziąć.
Paster.
Zbysiu, jak siedzisz ławce, to weź dwóch miejsc, to weź dwa razy miejsca nie zajmuj.
Amen.
Amen.
No ale nie czarnemu.
No, zabrał mi.
Come on.
Taki gruby, że to z dwa bierze.
Udaję, że nie wziął.
Dobrze.
Wszystko to jest...
<laughs> Idź pan już, kolejka jest.
Amen.
Można do... O Boże, chleb. Z Biedronki pewnie chleb, jeszcze szczury po nim chodziły.
Dobrze. Dziękuję wszystkim tutaj zebranym za przyjście na tą mszę, która się odbywa 4 minuty przed rozprawą sądową.
Zamiast Michał.
Tak?
Zamiast opłatka, kajzerka.
Tak.
Zarąbiście.
Grakamka.
Musimy zrobić customowego teksturpeka, serio, że jak nazwie się jakieś itemy to będzie inna tekstura. Chleb można byłoby nazwać opłatek i no. Ale to potem się. Dziękuję wszystkim za przybycie tutaj. Za chwilę będziemy wszyscy się udawać na rozprawę sądową. Tak więc idźcie Bogiem.
Bogiem.
Ale nie bij mnie w kościele.
Dobra, gdzie Zbysiu ma dom?
A no jo, bo tam.
Nie bić się w kościele.
Nie.
Gdzie